Poznaj historię Rhenus Data Office Polska. Przeniesienie z Niemiec do Polski idei bezpiecznej i ekologicznej usługi niszczenia nośników informacji. Przygotowanie pierwszego biznesplanu przez Jensa Kumbrinka i Torstena Webera oraz powołanie Jacka Dudkiewicza na prezesa zarządu nowo utworzonej spółki Data Util. Pierwsza siedziba spółki powstaje w Piasecznie. Krzysztof Choma zdobywa pierwszego klienta, firmę Nationale Nederlanden. Właśnie dla niego czternastego maja wykonujemy po raz pierwszy usługę bezpiecznego niszczenia dokumentów. Przerabiamy nie więcej nośników niż dwadzieścia ton miesięcznie. Nową działalność popularyzujemy na konferencji prasowej w niszczarni oraz na targach. Spółka zmienia nazwę na Rethmann Data Util. Zespół pracowników liczy sześć osób, posiadamy jeden samochód ciężarowy, a tonaż przekracza już pięćdziesiąt ton miesięcznie. Odwiedza nas właściciel firmy, pan Norbert Rethmann. Podejmujemy intensywne działania edukacyjne wśród przedsiębiorców o zaletach outsourcingu usług. Niszczymy pierwszy tysiąc nośników informacji. Zostajemy członkiem Business Center Club i zdobywamy medal europejski. Wraz ze wszystkimi spółkami z grupy kapitałowej zmieniamy nazwę i logo na Remondis Data Office. Pierwsza duża akwizycja, przejęcie Dokumenta S A od pana Pawła Berezy wraz z siecią franczyzową. Powiększamy flotę do trzech samochodów i rozszerzamy działalność na cały kraj. Zwiększamy ilość klientów i tworzymy dwa oddziały na Śląsku w Tarnowskich Górach, którego szefem zostaje Grzegorz König, oraz w Poznaniu, którym obecnie kieruje Dariusz Serba. Każdy sprzedaje to nowa koncepcja wdrażana w całej organizacji. Grzegorz Hajduk dołącza do zespołu jako prokurent i dyrektor finansowy. We współpracy z doktorem Stefanem Peters organizujemy pierwsze archiwum w Piasecznie i rozszerzamy działalność o usługę archiwizacji i przechowywania dokumentów. Wdrażamy również system zarządzania bezpieczeństwem informacji w oparciu o normę I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden. Inicjujemy program rozwojowy z hasłem przewodnim Lider nie czeka, lider działa. Dobry początek. Mamy już pierwszych dziesięć kilometrów akt w archiwum. W Ołtarzewie koło Warszawy budujemy pierwsze profesjonalne archiwum dokumentów o powierzchni tysiąca dwustu metrów kwadratowych.
Reorganizacja na szczeblu międzynarodowym prowadzi do zmiany nazwy firmy z Remondis na Rhenus Data Office Polska. Przejęcie udziałów w liczącej osiemdziesiąt osób spółce EkoAkta od panów Jana Noga i Czesława Kowalskiego z siedzibą w Chorzowie Batory. Katarzyna Krupa przejmuje odpowiedzialność za kadry i rozwój pracowników, Adrian Swarlik za handel, a Marcin Pol kieruje zakładem niszczącym. Zakup działki i hali pod nową siedzibę w Chorzowie. Fuzja EkoAkta z Rhenus i przeprowadzka do nowej siedziby z największą na Śląsku instalacją niszczącą oraz dedykowanym zespołem handlowym. Łącznie instalacje Rhenus przetwarzają trzynaście tysięcy ton nośników, a ilość zeskładowanych akt wynosi czterdzieści kilometrów. W Czeladzi powstaje pierwsze profesjonalne archiwum akt z systemem Antresol, biurem i centrum skanowania, którym obecnie kieruje Tomasz Karnas. Wspieranie procesów biznesowych związanych z przetwarzaniem informacji staje się naszą misją. Kładziemy podwaliny pod centrum usług dla biznesu, które umożliwi dalszą dywersyfikację działalności. Wybór Nadarzyna na nową siedzibę główną i przeprowadzka z Piaseczna. W hali o powierzchni pięciu tysięcy metrów kwadratowych powstaje największy w Polsce zakład niszczący oraz archiwum, którego kierownikiem zostaje Dariusz Łucka. W tym roku personel firmy przekracza już dwieście osób. Organizujemy uroczysty piknik dla całej załogi z okazji piętnastolecia działalności. Powołujemy do życia nową linię biznesową Rhenus Robotics z Bartoszem Kochanowskim, jej pierwszym kierownikiem. Centrum operacyjnym zajmującym się outsourcingiem procesów i digitalizacją kieruje Artur Kostrzewski. Już ponad dwieście kilometrów dokumentów zgromadzonych w archiwach skłania nas do budowy trzeciego archiwum w aglomeracji warszawskiej. Jego pierwszym kierownikiem w Sokołowie zostaje Przemysław Kalicki. Spółka gości Andreasa Stückli z zarządu wraz z grupą stu menedżerów ze wszystkich europejskich lokalizacji Rhenus Office Systems. Kontynuujemy wzrost. Regularnie obsługujemy już ponad dwa tysiące klientów miesięcznie. Dzielnie opieramy się konsekwencjom pandemii i kończymy rok z wynikami lepszymi niż zaplanowane. Przejmujemy spółkę Destroy and Recycling z Wrocławia z panem Waldemarem Olszańskim, który został pierwszym kierownikiem tutejszego zakładu niszczącego i archiwum. Planujemy razem ekspansję na terenie Dolnego Śląska. Naszą wizją jest stanie się partnerem w procesach cyfrowej transformacji przedsiębiorstw wdrażających koncepcję gospodarki cztery zero. Rhenus to my!